Wszyscy na pewnym etapie mamy ten problem. Jak dobrać do wypowiedzi właściwy czas? Żeby pokazać Wam, jak działa metoda, odniosę się do wyrażenia przyszłości i pod koniec tego wideo będziecie wiedzieli, jak szybko wybrać właściwą strukturę gramatyczną w zależności od sytuacji. Uczyłam do tej pory już kilkuset dorosłych, sposób naprawdę się sprawdza i na jego podstawie stworzyłam swój sztandarowy kurs, angielski czasy dla wzrokowców. Jak zechcecie, to później link znajdziecie w opisie, ale na razie wytłumaczę, jak wybierać właściwe czasy. No to do dzieła. Nauczę Was, jak używając map myśli, kiedy używamy future simple, kiedy struktury to be going to oraz przyszłych zastosowań czasu present simple i present continuous. Czasownika modalnego will używamy w następujących sytuacjach. Gdy spontanicznie podejmujemy decyzję, na przykład siedzimy przy stoliku w restauracji i patrząc w kartę składamy zamówienie. Albo dzwoni dzwonek do drzwi i mówimy członkom rodziny, że to my otworzymy te drzwi. Przykładowo I will take salmon. Przykład z restauracji. Gdy jesteśmy na sto procent pewni, że coś się wydarzy, do typowych wyrażeń sugerujących ten czas należą między innymi I am sure albo I am certain, ale mogę też powiedzieć, że he will be forty next year, czyli on skończy czterdzieści lat w przyszłym roku. Dlatego też narysowałam tort. Gdy sądzimy, że coś się wydarzy, naszym zdaniem coś będzie miało miejsce lub nie miało, naszym zdaniem to jest wierzymy, believe, sądzimy, think, mamy nadzieję, hope i tak dalej. Na przykład I think he will get this job. Sądzę, że on dostanie tę pracę. I ostatnie, gdy składamy obietnicę. Na przykład, gdy mężczyzna prosi kobietę o rękę i pyta will you marry me, czy za mnie wyjdziesz, a ona się zgadza i mówi I will, to składa mu obietnicę. Stąd też pierścionek zaręczynowy. I typowym słówkiem dla tego zastosowania będzie oczywiście promise, nie jest ono jednak konieczne. I tak zgromadziliśmy cztery zastosowania: decyzje podejmowane spontanicznie, sto procent pewności, że coś się wydarzy, opinie na temat przyszłości i obietnice. Zdania w tym czasie tworzymy przez dodanie czasownika modalnego will. To bardzo prosta struktura, jeśli jednak chcielibyście się nad nią bardziej pochylić, no to macie wyżej zakładkę do mojego drugiego wideo, w którym opisuję go bardziej szczegółowo. Future Simple za nami, przechodzimy do to be going to. Nie jest to czas, zwracam uwagę, a struktura. Jednak używana jest w odniesieniu do przyszłości tak często, że nie sposób ją pominąć. Ma dwa główne zastosowania. Numer jeden. Zamiary. Innymi słowy, za każdym razem, gdy chcemy wyrazić, że ktoś coś zamierza bądź czegoś nie zamierza, lub chcemy o to zapytać, co zamierza zrobić, będziemy używać struktury to be going to. Na przykład, on zamierza kupić nowy samochód. He is going to buy a new car.
I drugie zastosowanie, przewidywanie przyszłości na podstawie tego, co widzimy. Na przykład widzimy ciemne chmury i stwierdzamy, że będzie padać. I can see dark clouds, it's going to rain. Jak już zapewne zauważyliście, do zdań budowanych przy użyciu tej struktury potrzebujemy odmienionego czasownika być, czyli to be, oraz stałego i niezmiennego going to, po którym nastąpi czasownik. Okazuje się, że czasy teraźniejsze, present continuous i present simple, również mogą służyć do wyrażania przyszłości i nimi się teraz właśnie zajmiemy. Czasu present simple używamy w odniesieniu do planów i harmonogramów, jak na przykład plany lekcji, P K P, P K S, loty samolotowe, godziny otwarcia sklepu i tym podobne. A więc na przykład the plane to Warsaw leaves at four. Choć jak teraz o tym myślę, to częściej w odniesieniu do samolotów używamy raczej czasownika depart, a nie leave, acz leave również jest poprawnie. Ten czas również już opisałam na swoim kanale, na górze macie zakładkę do szczegółowo omówionego present simple. Co się zaś tyczy present continuous, możemy go użyć mówiąc o naszych planach, w stronę których podjęliśmy już jakieś kroki, to znaczy w stronę ich realizacji podjęliśmy już jakieś kroki. Załóżmy na przykład, że jedziemy na wakacje nad morze i zarezerwowaliśmy już sobie pokój. Mogłabym w takiej sytuacji powiedzieć I am going to the seaside next week, czyli jadę nad morze w przyszłym tygodniu. I w ten sposób zgromadziliśmy osiem zastosowań wyrażających przyszłość. I jednym z najczęściej popełnianych błędów, jakie widzę u nowych kursantów, to próba rozpoczęcia wypowiedzi od wyboru czasu. I powiem wprost, to trochę zaczynanie od tyłka strony. Najpierw decydujemy, co chcemy powiedzieć. Potem, w uproszczeniu, decydujemy, czy chcemy się odnieść do teraźniejszości, przyszłości czy przeszłości. My na potrzebę przykładu operujemy w tym momencie w przyszłości. Wtedy patrzymy, które zastosowanie będzie pasowało do naszej wypowiedzi, a to zastosowanie prowadzi nas do konkretnej struktury. I na przykład moja lekcja angielskiego zaczyna się o godzinie ósmej. Przeglądam wszystkie obrazki i sprawdzam, co pasuje najbardziej. Spontan, nie, sto procent pewności, nie, nie obietnica i nie przemyślenia, nie przewidywania, nie zamiary, plany i harmonogramy. Powinnam więc użyć czasu present simple. To jest my English lesson starts at eight. Drugi przykład. Chcę powiedzieć, że w przyszłym tygodniu zamierzam kupić prezent urodzinowy dla przyjaciółki. Przyglądam się zdaniu i szacuję, które zastosowanie będzie najbardziej trafione. Ten przykład jest akurat bardzo łatwy, ponieważ mamy słowo klucz, czyli zamierzam, a więc struktura to be going to.
I może jeszcze jeden przykład na koniec. Mam nadzieję, że on mi pomoże. Mam nadzieję, a więc nie pewność, nie zamiar, nie obietnica, nadzieja, a więc future simple. I hope he will help me. I obiecałam prezent. W opisie znajdziecie link do strony, z której możecie pobrać za darmo wszystkie mapy myśli z tego wideo w formacie P D F. Jeśli lekcja się podobała, dajcie mi proszę łapkę w górę, a jeśli chcielibyście się wzbić na wyższe poziomy angielskiego i opanować w ten sposób więcej czasów, może Was zainteresować wcześniej wspomniany kurs Angielski czasy dla wzrokowców. Opisuję w nim krok po kroku wszystkie czasy, kiedy ich używamy i jak budujemy zdania w sposób wręcz taki łopatologiczny i prosty do zrozumienia. Są dwie wersje kursu, pakiet siedmiu czasów i pakiet czternastu czasów, a w tym tygodniu, to znaczy w tygodniu ukazania się tego wideo, to jest od dwunastego do osiemnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, będzie można kupić kurs po trzydziestoprocentowej zniżce. Link do sklepu znajdziecie w opisie. Tak czy owak, życzę Wam fantastycznego tygodnia. Mam nadzieję, że filmik się przydał i dzięki niemu nie będziecie już postrzegać przyswajania czasów w angielskim jak kucia na blachę sztywnych, niepraktycznych regułek. Naprawdę można łatwiej i bezboleśnie. No to trzymajcie się, jeszcze raz udanego tygodnia. Buziaki.
In the quiet, all my thoughts run free.